Tymuś się urodził dwudziestego maja w tamtym roku. Do momentu porodu wszystko było dobrze. W czasie porodu coś poszło nie tak i Tymciu po prostu doznał niedotlenienia mózgu, a zatem ciężkiej zamartwicy. Urodził się z dwoma punktami w skali Apgar. Tymuś w ogóle jest po terapii hiperbarycznej. Był w komorze hiperbarycznej. Fantastyczne efekty były tej, tej komory, ale wzmożyła się padaczka. Także w tej chwili jest zakwalifikowany na terapię komórkami macierzystymi. Będzie to przeprowadzone w Lublinie. Czekamy, bo procedury trwają. No jest to ogromna szansa dla niego. Przez to, że jest karmiony przez gastrostomię, bo on nie połyka, liczymy na to, że zacznie połykać, że zacznie się uśmiechać, gaworzyć, że, że zacznie się cudownie rozwijać. W tej chwili jest intensywnie rehabilitowany. Ma fantastyczne ciocie rehabilitantki, które go rehabilitują różnymi metodami, Wojtą, Bobatą i innymi. Także no, mamusia i tatuś Tymcia robią wszystko, co, co mogą, a my mu w tym pomagamy.
Pytanie, a kto to zrobił też właśnie maskotki? Dla kogo one są?
To są ręcznie robione maskotki.
Dużo osób się zgłosiło?
E, tak.
A powiecie mi, co to za zupa? Jak macie na imię? Jak? Dla kogo biegniesz? Dla Tymka, brawo. Masz napisane, zobacz, mama też biegnie, nie? Biegusiem z Tymusiem, tak? Czyli dla Tymka, nie? A czujesz się na siłach? Dasz radę pięć kilometrów przebiec?
Tak.
Świetnie. A gdzie mieszkacie?
Prosimy o brawa.
W Bydgoszczy? Ty też mieszkasz w Bydgoszczy? Przyjechałeś z Bydgoszczy? Dzisiaj pierwszy raz biegniecie, czy kiedyś biegałyście? A jesteście siostrami? Nie?
Szymek, Wojtek, Marianna, Marcelina.
I skąd jesteście?
Wierzchucinka.
A wiecie o Tymku coś? Ile ma lat Tymek? Kto wie? Brawo, świetnie. Twój tata ma na imię Rafał?
Tak.
Magda, a powiedz mi, jak to ty dbasz o te paznokcie, że takie ładne ci wyrosły, co?
Ktoś mi o nie dba.
Tak? Ty sama tego nie robisz?
Nie, ale paznokcie, paznokcie są moje.
Ale widzę, że od czasu do czasu właśnie startujesz w takich biegach, nie? Gdzieś tam dla kogoś, komuś, żeby pomóc, nie?
Tak, jak najbardziej. Takie inicjatywy są bardzo fajne i trzeba, można powiedzieć, y, pomagać. Tym bardziej gdzieś tam trochę jestem znana, więc, więc warto, że tak powiem, pomagać.
No. No. A słuchaj, a czy myślałaś na przykład, żeby gdzieś tam kiedyś właśnie jakiś wyścig wioślarski zorganizować, właśnie żeby też pomóc kogoś, jakąś osobę, która jest w potrzebie?
Znaczy powiem tak, że na pewno w świecie sportowym jakby wioślarskim można było coś takiego zrobić. Masowo byłoby trochę trudniej, bo jednak e, trzeba umieć wiosłować, żeby wejść na, na łódkę, więc myślę, że pozostajmy przy biegach, ewentualnie rowerach.
Ewentualnie kajaczki, co? Czy nie? Biegacie czasami w biegach, czy nie?
E, no czasami, czasami.
Tak. Lecisz, Oliwka? Ostatnia prosta! dwadzieścia metrów do mety.
Dajesz, sama, dajesz! Tak! Dajesz!
Ostatnia prosta!
Jeszcze trochę, dwadzieścia metrów. O, brawo! Taki niebieski kolor, co on oznacza?
Tak. Po pierwsze dzisiaj jest Dzień Autyzmu, to jest raz, e, więc dlatego mamy również e, niebieskie koszulki.
I... Mhm. I przyjęło się, że właśnie ten niebieski kolor symbolizuje taką jak gdyby więź z osobami chorymi.
Tak, tak. A poza tym to, jest, to są barwy serca moich kolegów i koleżanek.
Aha, jesteście z Solca. Dlaczego powiście się zgodziłyście tutaj przyjechać i zaangażowałyście w taką akcję?
Ponieważ chcemy pomóc Tymkowi.
A w ogóle dla, po co tutaj jesteście? Biegniecie w jakimś biegu, czy co?
Biegniemy, biegniemy dla Tymka.
Dla Tymka. Tylko i wyłącznie dla Tymka biegniemy. Bydgoskie żółwie są pobieg dla Tymka, żeby Tymek był zdrowy i z nami za kilka lat pobiegł. Bydgoskie żółwie.
Trzymamy kciuki.
Tak.
Za czym kolejka? A mogę was zapytać, dla was się liczy bardziej wynik, czy, czy właśnie pomoc Tymkowi? Jak? Tak? Jaki czas planujecie?
dwadzieścia jeden minut.
dwadzieścia jeden. A zapytam dla was, co jest ważniejsze? Bieg, uczestnictwo, czy wynik może, czy a może pomoc?
Pomoc i uczestnictwo.
Powiedzcie mi, startujecie po prostu, żeby się sprawdzić, czy może chcecie pomóc komuś?
Jak najbardziej pomagamy Tymkowi.
O, więc startujecie, żeby może pomóc komuś, czy żeby po prostu się sprawdzić, żeby jakiś wynik, marzycie o rekordzie trasy? Co? Co jest najważniejsze? Pomoc.
Tymka!
Przepraszam, startujecie, żeby, no żeby jak najlepszy czas mieć, czy żeby może pomóc komuś?
Żeby pomóc małemu Tymkowi.
O to chodzi, dziękuję. Dacie radę po tych ten? Dacie radę, super. Jak masz na imię? Sławek. Sławek, brawo Sławek. Paulina, jaka jest twoja rola tutaj?
A kto ci pomalował buźkę?
A to Ani nam pomalowała.